Trygon ognia, czyli baran, lew i strzelec. Czytanie na styczeń 2024. Drogi baranku, idzie do ciebie nowe. To właśnie teraz masz szansę na pozałatwianie spraw finansowych. Czy to podział majątku, czy to nowe zarobkowanie, czy to jakaś nowa praca, czy to dodatkowe zyski. Właściwie to będziesz miał pod kontrolą swoje finanse i będziesz je mógł pomnażać, tak? Jeżeli z czegokolwiek się chwycisz, to masz szansę ruszyć z tym do przodu. I po zwycięstwo. Uda ci się załatwić wszystko na korzystnych warunkach. Nawet do tego stopnia, że czasami pozwolisz sobie na małą grę hazardową. Możesz wysłać totolotka, tylko nie przegrywajcie całego majątku. Możesz też coś zagrać, tylko nie wciągnij się w nałóg. Drogi baranku, to jest czas zysków, czas zwycięstwa. Więc jeżeli masz do pozałatwienia jakieś sprawy finansowe, zrób to teraz w styczniu. Karta rada z kart czarownic, masz transformację, transformujesz się, zmieniasz się i skorzystaj z tej zmiany, bo jest to sprzyjający czas, by dokonać nowego w swoim życiu. Odpuść to, co stare, to, co ci nie służyło. Być może gdzieś byłeś chory, być może byłeś w złym związku. To teraz jest czas na odbudowanie się i nie bój się iść w nowe relacje, nowe układy. Lew. Drogi lewku, dla ciebie ten styczeń będzie takim czasem zabawy, takiego zadowolenia, snucia planów na przyszłość. Nowe plany będą się ładnie tobie klarować. Też masz jakieś zyski w tym miesiącu, w styczniu. Możesz naprawdę wiele zarobić, jeśli pójdziesz za głosem serca, za impulsem, który jest w tobie. Karta rada dla ciebie i z kart wiedźm jest właśnie taka. Idź teraz w to, co gdzieś ci siedzi w głowie. Gdzieś tak z tyłu głowy podszeptuje jakiś nowy plan na życie, czy to przeprowadzka, czy zmiana pracy. Idź w to, skorzystaj z tego, bo to są znaki od sił wyższych i nie bagatelizuj ich, tylko realizuj te swoje plany, a będziesz miał szansę na fajne życie towarzyskie i jednocześnie finansowe.
Strzelce. Drogie strzelce, Wam się szykują jakieś spotkania rodzinne, może towarzyskie, jakieś zaproszenia. Dużo będzie się działo, dużo rozmów, planów. Będziecie potraktowani sprawiedliwie. Jeśli macie jakieś sprawy do załatwiania w urzędach, jest to dobry miesiąc na załatwienie spraw urzędowych, papierkowych. I tutaj to Wam się uda bardzo ładnie. Los Wam się w styczniu zaczyna odmieniać, idzie ku czemuś lepszemu. Koniec przeszkód, możecie ruszać do przodu ze swoimi pomysłami. Możliwe krótkie wyjazdy, spotkania z dawno niewidzianymi osobami. Rada dla Was jest taka, wyciągnij pomocną dłoń. Być może ktoś koło Ciebie potrzebuje pomocy w robieniu jakiegoś projektu, posłuż swoją radą, podpowiedz, jak to zrobić. A być może potrzebuje tylko posiedzieć z Tobą, porozmawiać. Znajdź czas dla przyjaciół, znajomych, bliskich Ci osób. Więcej będzie na kanale YouTube po świętach. Obszerniejszy horoskop dla każdego ze znaków zodiaku i dla Was również. Zapraszam serdecznie na kanał YouTube Wiedmiła Renata.